Ja myślę, że to, co przed nami, to płatności wszędzie. Czyli płatności w tle, czasami to nazywamy, ja to lubię mówić, płatności wszędzie i w tle, dlatego że my będziemy, tak jak powiedziałam, Polacy bardzo lubią wszystkie metody płatności, które są szybkie i wygodne. I to jest najważniejszy czynnik. Również bezpieczna. To bezpieczeństwo to jest taka higiena, także jest bezpieczeństwo, to szybko i, i wygodnie. I my będziemy poszukiwali, zresztą w tym kierunku to idzie, żeby cieszyć się, że kupiłem, a nie martwić się, że zapłaciłem. I też, żeby to było super szybkie.
Bo przecież jak zapłaciłam, tak?
Albo jak zapłaciłem, żeby to było super, super szybkie.
Mhm.
Więc moim zdaniem będziemy szli w kierunku płatności zaszytych w różnych miejscach. Nie wiem, płatności zaszytej w samochodzie, jak jadę zatankować na stację benzynową, żeby to się odbywało bez mojego...
O, to by było bardzo wygodne.
Mo- Teraz już nie wchodzimy, też można zeskanować kod Q R.